W tych wersetach. Tu jest wyraźnie pokazane, że córki syjońskie wynoszą się i dumnie z wyciągniętą szyją chodzą. Brzęczą tymi swoimi drobnymi kroczkami, tymi łańcuszkami na nogach, czyli jest jakby taka kusicielstwo, taka pycha, takie kusicielstwo. O, patrzy na mnie, o, patrzy na mnie, super, super, uwiodłam go, może się tam i już w głowie jest zamysł, jaki? Nie jest czystość myśli tam, tylko jest zamysł, żeby kusić, a tam ktoś się skusi. I później jeden śpi z drugim, albo coś tam se robi, z 50 i 30 i tak dalej. I tak to wygląda, że później transfer demonów i obrzydliwości się dzieją. A jedna płeć wykorzystuje te ozdoby i te różne rzeczy, żeby zdobyć kogoś. Nie próbuje dobrymi uczynkami zaimponować. Nie próbuje modlitwy i postu. Nie próbuje dobrych uczynków zaimponować dobrymi uczynkami. Tylko próbuje na odwrót.